Witam na moim kanale. To już czwarta lekcja serii inspirowanej siłą Davida Gogginsa. Dziś porozmawiamy o czymś, co dla wielu brzmi jak banał, a dla innych jak ostatnia deska ratunku. O zostaniu swoim własnym bohaterem. Zakończyliśmy poprzednią lekcję pytaniem, czy naprawdę jesteś gotów być swoim własnym bohaterem? Jeśli tak, to właśnie teraz zaczyna się prawdziwa gra. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych części tej serii. Nie będzie Batmana, nie będzie Spidermana. Nikt nie przyjdzie. Jeśli leżysz na dnie, to tylko ty możesz się podnieść. Nikt inny nie przeżyje za ciebie twojego życia. Goggins wiedział, że każdy dzień to wojna. Wojna o dyscyplinę, o samokontrolę, o przełamanie litości do siebie. Chcesz być silny? Przestań się pieścić ze sobą. Zrób to, co trzeba, nawet jeśli ci się nie chce, zwłaszcza wtedy. Goggins nie miał supermocy, miał cel, miał plan i miał w sobie gniew, ale nie ten, który niszczy, tylko ten, który buduje. Który mówi: nigdy więcej nie pozwolę, żeby życie mnie złamało. Jeśli ta lekcja cię poruszyła, zostaw komentarz, polub film i zasubskrybuj. W lekcji piątej porozmawiamy o tym, dlaczego prawdziwy rozwój zaczyna się właśnie wtedy, gdy boli najbardziej. Do usłyszenia.